Dzień dobry. Przede wszystkim chciałam serdecznie pozdrowić wszystkich czytelników Biblioteki w Chorzowie. Dziękuję za pytania, które mi zadaliście. Chętnie na nie odpowiem. Pytania będzie czytała moja córka.
Pytanie od pani Jolanty. Jeszcze raz gratuluję pani Sabinie Waszut Nagrody Prezydenta Chorzowa w dziedzinie kultury w kategorii osiągnięć twórczych. Moje pytanie jest następujące. Książka Bar na Starym Osiedlu zakupiłam dla szczególnego miłośnika Batorego, mojego męża. Jednak frapuje mnie kwestia ortograficzna. W tekście powyższego postu czytam Bar na Starym Osiedlu zapisany małą literą. W związku z tym chciałam dowiedzieć się, czy dla autorki kultowe Stare Osiedle to tylko każde stare osiedle, czy może jednak to nasze w Batory. Stare Osiedle z napisem na barze domowe obiady.
Teraz domowe obiady, a przez wiele, wiele lat Bar Smerf. I to już żadna tajemnica, większość czytelników, którzy bywają na moich spotkaniach autorskich, wiedzą, że tak naprawdę właśnie Bar Smerf był inspiracją do napisania książki Bar na Starym Osiedlu. Natomiast ci, którzy nie znają Chorzowa, ci, którzy nie znają Śląska, mogą sobie wyobrażać jakiekolwiek inne stare osiedle. Dlatego też Stare Osiedle w tytule zostało zapisane małą literą.
Pytanie od pani Teresy. Mam następujące pytanie. Co czuje pani jako autorka, kiedy książka jest już w druku? Radość, że to już, czy niepokój? Jak to będzie, czy odpoczynek, że już po? I kiedy następuje etap hmm, czas pomyśleć o nowej książce? I co ją najbardziej inspiruje, a co najbardziej w pisaniu pracy twórczej denerwuje? Pozdrawiam.
<laughs> Wiele pytań w jednym. Mam nadzieję, że zapamiętałam i postaram się na wszystkie po kolei odpowiedzieć. Etap pisania faktycznie składa się z kilku części i ten moment, kiedy kończę pisać, to nie jest ten sam moment, w którym Państwo otrzymują książkę, ponieważ praca wydawnicza nad książką trwa jeszcze dobre pół roku i w tym czasie ja już zaczynam zazwyczaj pisać kolejną książkę. Także takiego oddechu, jakiegoś dłuższego od pisania nie miewam. Oczywiście jest niepokój, jak książka zostanie odebrana, czy spodoba się czytelnikom. Jest też pewnego rodzaju tęsknota za tymi bohaterami, których już zostawiłam, kiedy jakąś część, czy, czy, czy tom, czy książkę kończę. Co mnie inspiruje? W całym procesie twórczym najbardziej lubię szukać. Ten pierwszy etap, czyli ten czas, kiedy do głowy wpada mi nowy pomysł, bądź ktoś szepnie mi o czymś, co mnie zainteresuje i kiedy zaczynam zbierać materiały do kolejnej książki, to jest dla mnie ten czas najprzyjemniejszy, najbardziej inspirujący.
Chyba mam troszeczkę duszę detektywa. <laughs> Natomiast faktycznie najtrudniej jest mi po prostu pisać. Ten drugi etap, kiedy już tylko siedzę i stukam w klawisze, jest najtrudniejszy i najbardziej męczący. Natomiast bardzo lubię to, co robię i mam nadzieję, że będę mogła już to robić zawsze.
Pytanie od pani Patrycji. Dobry wieczór. Całe życie mieszkam na Śląsku, odkąd skończyłam cztery lata w tym samym mieście. Na tym samym osiedlu i przyznam, że czasem mam ochotę spakować się i wyprowadzić gdzieś daleko stąd. Pani też od urodzenia jest związana z Chorzowem. Czy myślała Pani kiedyś, żeby się wyprowadzić z miasta lub poza region? Co według Pani jest takiego w naszym regionie, że ciężko go porzucić? A jeśli Pani o tym myślała, to w jakim miejscu by się Pani odnalazła i poczuła jak w domu? Pozdrawiam serdecznie.
Ja myślę, że każdy ma taki moment, w którym faktycznie chętnie spakowałby walizki i pojechał gdzieś daleko, daleko. Ale Śląsk to trochę taki magnes i wcale niechętnie puszcza tych, którzy są ze Śląskiem związani, którzy tutaj mają swoje korzenie. I myślę, że właśnie tak jest ze mną, ponieważ ilekroć myślę o jakiejś dalszej podróży, no to za chwilę przychodzi taka refleksja, czy gdzie w jakimś innym miejscu byłoby mi tak dobrze i czy tak naprawdę nie tęskniłabym zbyt mocno. Śląsk jest bardzo ciekawy przez swoją wielobarwność, wielokulturowość, tu się zawsze wiele, wiele dzieje, dlatego dobrze się tu mieszka. Natomiast co takiego, gdzie, gdzie chciałabym mieszkać, gdybym nie mieszkała na Śląsku? No myślę, że chyba jednak najbardziej w górach. Bardzo lubimy rodzinnie chodzić po górach i, i tam chyba czułabym się równie dobrze. Jeszcze takim moim miejscem zupełnie z drugiej strony naszego kraju to Gdynia. Odkryłam ją stosunkowo niedawno i też myślę, że czułabym się tam bardzo dobrze i na pewno będzie to miasto, do którego chętnie będę wracała.
Pytanie od pani Moniki. Witam serdecznie. Jeżeli miałaby Pani możliwość napisania książki w duecie, to z jakim pisarzem lub pisarką byłaby to powieść? Pozdrawiam serdecznie.
Kiedyś napisałam jedną książkę w duecie, pierwszą, Izabel, z Mariuszem Wieteską. I chyba to wystarczy. To nie jest proste, ponieważ każdy z autorów chce przemycić do książki jak najwięcej siebie, a ja jestem indywidualistką i chyba najlepiej pisze mi się samodzielnie, kiedy tylko ode mnie zależy, jak książka będzie wyglądała. Oczywiście życie pisze różne scenariusze i nie mogę powiedzieć, że absolutnie nigdy na żaden duet się nie zdecyduję, jeśli dostałabym taką propozycję. Natomiast na chwilę obecną dobrze pisze mi się samodzielnie.
Pytanie od pana Krzysztofa. Mam pytanie, czy w przyszłych książkach poruszy może Pani temat polskich repatriantów ze wschodniej granicy po drugiej wojnie światowej?
Książek poruszających ten temat jest już całkiem sporo. Natomiast zdradzę jedynie, że w jednej z części sagi Emigranci pojawi się ta tematyka, pojawi się taki wątek.
Pytanie od pani Sandry. Witam. Jako osoba, która pisała pracę o naszych bebokach śląskich, nie byłabym sobą, gdybym nie zapytała o to, czy ma Pani w planach ukryć gdzieś w swoich książkach właśnie takie historie, nasze śląskie legendy, lub czy w ogóle widzi Pani z siebie w takich tematach. Pozdrawiam.
Taka książka już istnieje. Dobranoc to książka magiczna, która właśnie porusza tematykę wierzeniowości ludowej, śląskich legend. Główną bohaterką tej książki jest dziewczyna, siódma córka, która zostaje przez wieś, w której mieszka, uznana za zmorę. W tej książce poruszam też inne legendy, pewne elementy wierzeniowości ludowej, ponieważ przez wiele lat pracowałam w Muzeum, w Muzeum Etnograficznym, ten temat jest mi bliski, dlatego myślę, że pewnie w następnych książkach też jeszcze ten temat będę poruszała.
Pytanie od pani Justyny. Co zainspirowało Panią do umieszczenia fabuły wydarzeń w Brazylii? Pozdrawiam.
Powiem szczerze, że cały cykl książek dotyczących emigracji powstał dzięki pewnej rozmowie w wydawnictwie. Szukaliśmy wspólnie interesującego tematu, tematu, który nie jest jeszcze tak popularny jak na przykład druga wojna światowa, o której teraz powstało bardzo, bardzo wiele książek. I kiedy wiedziałam już, że ten temat mnie zainteresował i chętnie chciałabym pisać o emigracji Polaków, no, zaczęłam szukać na ten temat. Oczywiście pierwszą emigracją, do której, o, o której gdzieś się dowiedziałam, znalazłam źródła, była emigracja do Stanów Zjednoczonych. Natomiast ta emigracja jest już na tyle popularna, że chciałam pokazać taką mniej znaną. No i tutaj następna w kolejności była emigracja do Brazylii. Ja osobiście niewiele wiedziałam na temat tej emigracji, dlatego przez wiele miesięcy czytałam źródła, czytałam wspomnienia, szukałam materiałów, a dopiero potem zaczęłam pisać.
Pytanie od pani Barbary. Witam. Ciekawi mnie, czy dobrze by się Pani czuła, pisząc lub dodając do swoich opowieści wątki z dreszczykiem. Pozdrawiam.
Myślę, że taki temat nie był mi bliski. Ja bardzo lubię czytać kryminały, natomiast niekoniecznie czułabym się dobrze pisząc je. Myślę, że do tego trzeba mieć zupełnie inną wyobraźnię, a przede wszystkim trzeba pisać zgodnie z planem, bo ponoć to jest tak, że autor najpierw wymyśla zakończenie, a dopiero potem rozpisuje całość, bo musi dokładnie wiedzieć, kto i w jaki sposób zabił. Ja najczęściej piszę bez planu, znaczy mam tylko taki bardzo, bardzo ogólny plan, dlatego chyba nie nadawałabym się do pisania kryminałów, ale tak jak już wcześniej wspominałam, różnie się w życiu układa i być może kiedyś moje nazwisko też pojawi się na jakiejś książce sensacyjnej bądź kryminalnej.
Pytanie od pani Katarzyny. Jak wygląda Pani praca nad książką? Czy ma Pani jakieś rytuały, bez których nie może się zabrać do pisania?
Może nie rytuały, a miejsca. Taka śmieszna anegdota jest z tym związana, ponieważ kiedy mieszkaliśmy jeszcze w poprzednim miejscu, w mieszkaniu, bardzo tęskniłam za swoim pokojem, a przede wszystkim za biurkiem, którego wtedy nie miałam. Kiedy przeprowadziliśmy się już do domu, w którym mam swój pokój i mam swoje biurko, okazało się, że zupełnie przy biurku nie potrafię pisać, nie potrafię się skupić. I tak jak w starym mieszkaniu, tak jak i teraz, najlepiej pisze mi się w dużym pokoju, na moim żółtym fotelu, czasem na kanapie, gdzieś dookoła mnie porozrzucane są książki, inne materiały, które pomagają mi w pisaniu. No i w taki troszeczkę spartański sposób powstają moje książki. Piszę zazwyczaj rano. Kiedyś pisałam głównie wieczorami, czasami nawet nocą, a teraz naj, najlepiej pisze mi się i pracuję rano do południa.
Pytanie od pani Marleny. Śląska trylogia Rozdroża powstała w oparciu o opowieść rodzinną. Skąd czerpała Pani inspiracje, materiały i dokumentację do emigrantów?
Ja już troszeczkę na to pytanie odpowiedziałam. Tak jak mówiłam, inspiracją była pewna rozmowa w wydawnictwie Książnica. Tam powstał temat, powstał gdzieś zarys, zarys emigrantów. A gdzie szukałam materiałów? No na szczęście teraz mamy bardzo łatwy dostęp do źródeł i nawet pandemia nie przeszkodziła mi w odnajdywaniu książek, publikacji, wspomnień na temat kolejnych emigracji, które opisywałam. No oczywiście najlepiej byłoby, gdybym mogła w te wszystkie miejsca pojechać. Udało mi się pojechać do Francji. Francja będzie w kolejnym tomie, to już mogę zdradzić. Mam nadzieję, że kiedyś odwiedzę te wszystkie miejsca, o których Państwo będą mogli przeczytać.
Ale na razie głównie informacje to wspomnienia, książki, wizyta w bibliotekach, wizyta w archiwach. Także w taki sposób zbieram, zbieram materiały. To już było ostatnie pytanie. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wszystkie. Dla mnie najciekawszym pytaniem było pytanie o wierzeniowość śląską, o śląskie beboki. I właśnie to pytanie chciałam nagrodzić książką. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam.